Wilhelmina Iwanowska urodziła się 2 września 1905 roku w Wilnie. Studiowała matematykę na tamtejszym Uniwersytecie Stefana Batorego. Zanim jednak ukończyła studia, profesor Władysław Dziewulski zaproponował jej pracę w Obserwatorium Astronomicznym. Tak rozpoczęła się wieloletnia współpraca obojga uczonych. W 1945 roku, po aneksji Kresów przez Związek Sowiecki, dr Wilhelmina Iwanowska wraz z wieloma pracownikami Wileńskiego Uniwersytetu przeniosła się do Torunia, gdzie współtworzyła Uniwersytet Mikołaja Kopernika. Razem z profesorem Dziewulskim budowała od podstaw obserwatorium astronomiczne w podtoruńskich piwnicach. Dzięki staraniom Wilhelminy Iwanowskiej już w 1947 roku do piwnic z Uniwersytetu Harvarda trafił zasłużony dla światowej astrofizyki 20-centymetrowy teleskop Drapera. I tu ciekawostka. W Harvardzie instrument dostarczał materiał w postaci fotografii widm gwiazd, czyli światła rozszczepionego przez pryzmat na wiele kolorów. Ich analizą zajmował się zespół tworzony głównie przez kobiety, które nazywano harwardzkimi rachmistrzyniami. Ich mrówcza praca zaowocowała m.in. stworzeniem klasyfikacji widmowej ponad 200 tysięcy gwiazd, którą świat nauki stosuje do dziś. W pewnym sensie kontynuatorką tego dzieła w Toruniu stała się, w tym czasie już profesor, Wilhelmina Iwanowska, która prowadziła badania fotometryczne oraz widmowe gwiazd, także zmiennych. W latach 1948-49 profesor Iwanowska przebywała na stażu w Stanach Zjednoczonych. Mimo poważnych propozycji kontynuowania kariery naukowej w USA, zdecydowała się powrócić do Polski. Dane obserwacyjne zgromadzone za oceanem opracowała już w Toruniu. Na ich podstawie Wilhelmina Iwanowska ustaliła nową skalę odległości we wszechświecie. Odkrycie uważane jest za najważniejsze osiągnięcie naukowe pani profesor. Była doskonałą wykładowczynią oraz świetną organizatorką, dzięki czemu stała na czele Obserwatorium UMK od grudnia 1952 roku aż do przejścia na emeryturę w październiku roku 1976. Pod jej kierunkiem ośrodek dynamicznie się rozwinął. W 1962 roku w piwnicach uruchomiono największy do dziś w Polsce teleskop o średnicy zwierciadła 90 cm. Pod koniec lat 50. Wilhelmina Iwanowska zainicjowała obserwacje radiowe, a w latach 70. z jej inicjatywy zbudowano Obserwatorium Radioastronomiczne UMK. Zwieńczeniem tej ścieżki rozwoju było uruchomienie w 1994 roku największego w Europie Środkowo-Wschodniej 32-metrowego radioteleskopu RT-4.
Profesor Wilhelmina Iwanowska wypromowała 19 doktorów, a 8 jej wychowanków uzyskało tytuł naukowy profesora. W latach 1973-78 była wiceprezydentem Międzynarodowej Unii Astronomicznej, pierwszą kobietą piastującą tak wysokie stanowisko w tym gremium. W roku 1995 została odznaczona Krzyżem Wielkim Orderu Odrodzenia Polski. Otrzymała godność doktora honoris causa trzech uniwersytetów: Winnipeg w Kanadzie, Leicester w Anglii i Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Honorowe obywatelstwo miasta otrzymała w 1997 roku. Profesor Iwanowską upamiętnia też jedna z ulic na toruńskim Podgórzu oraz planetoida o numerze 198820. Wilhelmina Iwanowska zmarła 16 maja 1999 roku w Grodzie Kopernika. Zawsze podkreślała wartość kopernikańskiego dziedzictwa oraz jego ogromne znaczenie dla współczesnej nauki.
Wszechświat. Wszechświat, o którym 450 lat temu Kopernik powiedział, że jest bardzo wielki, bardzo piękny i bardzo godny poznania. I te słowa jego są aktualne do dziś. Astronomia robi kolosalne postępy i przy tym wszystkim dziwne, ale w ojczyźnie Kopernika nie ma w szkołach ani podstawowych, ani średnich przedmiotu astronomii.